Did a lot of the progressive effort for mindfulness, and now in meditation, there is this angry part that's showing up.
Wcześniej praktykowałam dużo ćwiczeń mindfulness, a teraz w medytacji wyłania się u mnie rozzłoszczona część mnie.
There is this,
Jaka?
Angry.
you angry, yes.
Rozgniewana.
Angry is like the meditator, the old meditator, because it's been so uh, burned out, efforting.
Pokazuje się osobowość medytującego. On jest wyczerpany wysiłkiem stałego poszukiwania i przebywania w poczuciu niedosytu.
It came from that seeking from that place of lack.
Yes, but it brought you to the pathless path.
Tak, lecz to on doprowadził cię do ścieżki bez ścieżki.
Yes, but this part is angry, um, and cynical.
Ale ta część pozostaje rozgniewana i cyniczna.
And it connects to this deeper part of, um, the anger, like my condition and my pattern, um, um, being now, you know, listening to Annie's question, it's like being a victim.
Łączy się też z głębszym gniewem na moje uwarunkowania i schematy. Choćby teraz, słuchając pytania od Anny i kontemplując twoją odpowiedź, poczułam się w roli ofiary, jakbym nie była zupełnie brana pod uwagę.
I'm connecting the dots, perhaps. Um, it's just being taken advantage of and not working out, being abused, being, it just, um, angry and cynical is like
Jakby to dla mnie nie mogło zadziałać. Jakbym była wykorzystywana. Dlatego czuję złość i jestem cyniczna.
Yeah,
now
To złość i cynizm na co?
angry and cynical at,
at, like, let's say sometimes when I sit and meditate, it's, I hear this part, it's like, this is bullshit.
Czasami, gdy siadam do medytacji, słyszę ten głos. To jakaś bzdura.
This is not gonna work.
To na pewno nie zadziała.
You've got burned out, you've been
Jesteś przegrana.
yeah, you, you, um,
traumatized.
Masz rację.
you're, you're right, it's not going to work.
To nie zadziała. Tutaj masz rację.
<laughs>
Yeah, you're right.
To ani nic innego.
This is not going to work.
Nie zadziała.
Nothing's going to work.
Yes, and you've tried so
No, no,
A ja się tak bardzo
hard.
nothing's going to work.
starałam.
You're, you're right.
Yeah. And it's, it's, it's painful.
Jest to po prostu bolesne.
I guess that's doubts.
Być może to tylko jakieś wątpliwości.
It's just,
Yes, if you've, uh, as we all have, spent your life invested in hoping that something is going to work, an object, a substance, an activity, special relationship, uh, some uh, uh, spiritual practice, uh, spiritual teaching, uh, uh, a spiritual teacher, the final disappointment.
Jeśli podobnie jak my wszyscy spędziłaś życie na inwestowaniu w nadzieję, że coś zadziała, jakiś obiekt, substancja, aktywność, specjalna relacja, duchowa praktyka, nauczanie albo duchowy nauczyciel, który często jest ostatecznym rozczarowaniem,
Uh, um, yeah, we, we
zderzysz się z tym, że nic nie
yes.
sooner or later we have to,
zadziała.
I can't trust this one either.
uh, nothing's going to work.
Nic z tego nie zadziała.
Yes.
No, it's not going to work. Yeah, that, that's a good recognition to come to.
To dobre rozpoznanie, do którego doszłaś. No tak, więc życie nie będzie mi przychylne i ono również nie będzie działać.
Yeah, and life is not working out for me. It's not gonna work. Just give up and get depressed.
Po prostu poddam się i wpadnę w depresję.
No, no, that, that, that's, that, that's one possible conclusion, but it's Not, it's not the conclusion we, we, we draw here from the fact that it's not going to work.
Nie, to tylko jedna możliwa konkluzja. Ale nie jest to konkluzja, którą tutaj wyciągamy z faktu, że coś nie zadziała.
The conclusion we draw here that the fact that it's not going to work is that it, it, it's not going to work not because happiness is out there and all our methods, including our spiritual ones, simply don't work and not able to get to there.
Naszą konkluzją jest to, że to nie zadziała nie dlatego, że szczęście jest gdzieś tam na zewnątrz, a wszystkie nasze metody, a szczególnie te duchowe, po prostu nie działają i nie są zdolne go dostać.
No, it, does, it, it doesn't not work for that reason.
To nie działa, ale nie z tego powodu.
It doesn't work because as long as we're doing something with the hope that it's going to one day work, we are denying that which is already present.
Nie działa dlatego, że tak długo jak próbujemy czegoś z nadzieją, że to coś dopiero pewnego dnia zadziała, zaprzeczamy temu, co już jest obecne. Jeśli angażujesz się w praktykę z oczekiwaniem, żeby jakoś zadziałała, robisz to dlatego, że szczęście, którego szukasz, uważasz za nieobecne.
If you're engaged in a practice that you think is going to work, you do that practice precisely because the happiness you seek, you consider is absent.
Dlatego praktykujesz, bo masz nadzieję, że kiedyś to zadziała i pewnego dnia przyniesie ci szczęście.
That's why you're practicing, because you hope it's going to work one day to bring you happiness. It's not going to work, but not because the happiness is not out there and you you just can't reach it.
Tak to nie działa. Ale nie dlatego, że samo szczęście jest gdzieś tam, a ty nie możesz go dostać.
It's not going to work because the happiness you seek cannot be reached.
Nie działa dlatego, że szczęście, którego szukasz, w ogóle nie może być osiągnięte.
Nothing can bring it about. It's your nature.
Nic go nie wywoła.
You have to stop doing something that you think is going to work.
Ono jest twoją naturą. Musisz przestać robić to, co uważasz, że zadziała w przyszłości.
Pause. Stop. Now, you're, you're right.
Zatrzymaj się więc. Tylko jak mogę temu
So how do I take that leap of faith?
It's not a leap of faith.
zaufać i w to uwierzyć?
You go to your experience.
To nie jest kwestia wiary.
That's what we do in the mornings here. You go to your experience.
Musisz oprzeć się na swoim doświadczeniu.
You experience that the nature of your being is full, at peace, requiring nothing, wanting nothing, not wanting something to work.
To właśnie robimy tutaj każdego ranka. Doświadczaj tego, że naturą twojego istnienia jest spełnienie, pokój, brak wymagań i niechcenie niczego.
You, you, you don't, don't take it on faith. You don't need to take it on faith.
Niechcenie, żeby coś zadziałało.
You can test out the nature of your being.
Nie opieraj się na wierze. To nie jest potrzebne.
In these meetings, we go to our being again and again and again and again, and we taste its nature.
Sama sprawdzaj i testuj naturę swojego istnienia. Na tych spotkaniach zawracamy do istnienia wielokrotnie, by smakować jego naturę.
It's peaceful. Our being never says, I want something to work.
Tam jest spokojnie.
No, it, it already has everything it wants, so, so, so to speak.
Nasze istnienie nie mówi, chcę, żeby coś zadziałało. Ono już ma wszystko, czego pragnie.
You see, the only reason you, depression comes when we, we visualize happiness at an infinite distance from ourselves, and we try all these methods.
Widzisz, jedynym powodem, dlaczego pojawia się depresja, jest to, że wizualizujemy sobie szczęście w nieskończonej odległości od nas i próbujemy tych wszystkich metod. Na początku konwencjonalnie, przez obiekty, substancje, aktywności i relacje.
First of all, the conventional objects, substances, activities and relationships, and the, the less conventional ones, the spiritual practices, meditations, and teachers and teachings and everything.
Potem przez te subtelniejsze, duchowe praktyki, medytacje, nauki i nauczycieli.
All of these fail us, but we don't get the message of the failure.
Wszystkie te rozwiązania nas zawodzą, a ponieważ nie rozumiemy przesłania tej porażki, rezygnujemy ze wszystkich naszych praktyk, ale nadal wierzymy w to, że szczęście jest nieskończenie daleko od nas.
So we give up with all our practices, but we still believe that happiness is at an infinite distance from ourselves. But now there's no way of connecting because we've tried everything and it doesn't work.
Teraz nie mamy już możliwości nawiązania z nim połączenia, bo próbowaliśmy wszystkiego i nic nie zadziałało.
But the failure of our attempt to secure it hasn't got rid of the belief that it is out there somewhere.
Niepowodzenie naszych prób zabezpieczenia szczęścia nie pozbawiło nas jednak wiary w to, że ono gdzieś tam istnieje. Jeśli więc jesteś w depresji, to znaczy, że wciąż myślisz, że szczęście istnieje gdzieś tam, ale spaliłaś już za sobą wszystkie mosty i po prostu nie możesz tam dotrzeć.
So if you're, if you're depressed, it's because you still think happiness is out there, but you've burnt all the bridges. You just cannot get there. That would be depressing. I think that would be something to be depressed about, I agree.
Cóż, to mogłoby być przygnębiające. Myślę, że to dobry powód do popadnięcia w depresję.
But you, you haven't yet taken the The message.
Lecz nie zrozumiałaś jeszcze przekazu do końca.
It's not just that the pathway, that, that happiness is out there and none of the pathways work.
Nie chodzi o to, że szczęście istnieje gdzieś tam i żadne z tych ścieżek nie działają.
It's that happiness isn't out there.
Przekaz jest o tym, że szczęścia w ogóle nie ma gdzieś tam i dlatego też nie ma potrzeby kroczenia żadną ścieżką do niego.
And therefore why, therefore why go on a path? Where are you going on a path to? The happiness isn't out there.
Szczęścia nie ma na zewnątrz.
It's not at the end of any, any desire, whether, whether the desire is a desire for material, psychological, emotional, or, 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 or the, at the end of some spiritual practice.
Nie znajduje się na końcu jakiegokolwiek pragnienia. Niezależnie czy to pragnienie jest materialne, psychologiczne, emocjonalne. Nie ma go też na uwieńczeniu jakiejś duchowej praktyki.
It's just not there.
Jego tam nie ma. Jest w tobie, bo to twoja natura.
It's here. It's your nature. So that, that's, that's why in, in these, in these meetings, I don't just say there's nothing to do.
Dlatego na naszych spotkaniach nie mówię tylko nie ma nic do zrobienia, zaprzestań praktyki, nie ma nic do zrobienia, bo nikogo tutaj nie ma.
Stop practicing. There's nothing to do. There's nobody here. That, that, that is a, is a, is a message that does indeed make people angry and depressed.
Takie słowa rzeczywiście złoszczą i przygnębiają ludzi. My przeciwnie.
No, here we go to our being.
Wchodzimy w naszą istotę.
We taste our being.
Smakujemy jej naturę pokoju.
We taste its nature of peace. And, and we, we see that the happiness we previously sought outside of ourselves is our very nature.
I tak dostrzegamy, że szczęście, którego wcześniej szukaliśmy na zewnątrz siebie, jest naszą naturą.
And, and, and then everything we do, conventionally or, or spiritually, it, it,
A potem wszystkie nasze poszukiwania same ustępują.
it just falls away. We cease going towards happiness or enlightenment.
Nie kroczymy już w kierunku po szczęście lub oświecenie.
So the implication of what we do here is that there is nothing for us to do, but we don't impose the idea there is nothing for us to do on top of our desire to do something.
Co jest konsekwencją tego? Zrozumienie, że nie ma nic szczególnego do zrobienia. Nie narzucamy jednak tej idei, że nie mamy nic do zrobienia na nasze pragnienie, by jednak coś zrobić.
We explore our true nature, taste it, it, its, its quality of peace and quiet joy.
My eksplorujemy naszą prawdziwą naturę, smakujemy jej jakości pokoju i cichej radości.
And as a result of that, the all of the practices and methods and everything, they, they unwind, they come to an end.
W rezultacie tego wszystkie nasze praktyki i metody kończą się.
Not, not because we impose that on ourselves, but because
Nie dlatego, że narzuciliśmy to sobie z głowy, ale dlatego, że nie musimy już nigdzie indziej iść.
there's nowhere for us to go. We're not seeking happiness outside of ourselves anymore.
Nie szukamy już szczęścia gdzieś poza sobą.
Yeah, it's easier to get in touch with that during the retreat.
No tak, łatwiej jest skontaktować się z tym w trakcie odosobnienia. Powtórzysz, proszę?
It's easier to get in touch with it during the retreat.
Łatwiej jest skontaktować się z tym w trakcie odosobnienia.
But then when,
Well, that's good, but that, so that's why we have retreats.
Masz rację, tu jest łatwiej, bo jest to sprzyjająca okoliczność.
You're, you're, you're right. It, it's easier because a retreat is a sort of ring-fenced uh, circumstance, and,
right.
Nasze
and
But when I,
telefony są wyłączone, a
hopefully our phones
right.
kontakt ze światem ograniczony.
are turned off, and, and our, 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 um, the world is not, the,
But when I, there's a but, when I
Ale
the world is,
go home, you know, then
kiedy wrócę do domu, już tak nie będzie. A dlaczego teraz mówisz o powrocie do domu?
but why are you talking about going home now? Why not go to the peace of your true nature and at least spend this week immersed in the peace of your true nature?
Dlaczego nie wejdziesz w pokój swej prawdziwej natury i nie poświęcisz jej przynajmniej ten jeden weekend?
Sink deeply into the peace of your true nature, taste its true nature.
Zanurz się głęboko w pokoju swojej natury i zasmakuj jej jakości.
Then when you go home, you'll find that fewer and fewer experiences retain the capacity, the power to take you away from yourself.
I potem, po powrocie do domu przekonasz się, że coraz mniej i mniej doświadczeń ma zdolność i moc, by wyrwać cię od twej istoty.
So th th this is an op use this opportunity, not for worrying about what it's gonna be like when you go home, but for the, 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 you, the, the, there are no demands on your time here.
Po prostu wykorzystaj tę możliwość. Nie martw się tym, co będzie, kiedy wrócisz do domu. Jesteś tutaj bez żadnych obowiązków.
Your, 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 your work, your, your children, your colleagues, your neighbors.
Bez pracy, dzieci, współpracowników, sąsiadów.
Your, the, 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 this is, that's why these, this circumstance is provided, to, just to, so that it's, it's just so easy to, to, to spend time uh, in,
Właśnie dlatego takie okoliczności są tutaj oferowane, byśmy mogli spędzić jakościowy czas z samym sobą.
Yeah, I, I get it.
in, in our being. And, and the more we do that, the
Yeah.
I czym więcej tego robimy, tutaj lub w swoich domach, tym mniej okoliczności ma moc, by wyciągać nas z naszej istoty.
more, not just on retreat, but when we're at home as well, the more we do that, the fewer and fewer experiences
Aż pewnego dnia zauważamy, że nie ma żadnej różnicy pomiędzy byciem na odosobnieniu a byciem w domu.
have the power to take us away from ourselves, until one day we find there's no difference between being on retreat and being at home. We may still come on retreats, we may not, we may stop coming, or we may still come just, just for the joy of
Możemy dalej na nie jeździć, możemy też przestać. Możemy przyjeżdżać dla samej radości bycia z przyjaciółmi i współdzielenia istnienia.
being with friends and sharing our being. But until that time, there's usually this, this backwards and forwards of home to retreat and home to retreat.
Zanim to nastąpi, zwykle jest czas tych wyjazdów i powrotów.
So, but, but not only that, but also in your own life at home, there's a, there's a, a back and forth between your everyday life and then spending time quietly with your eyes closed at home, going back to being.
To jednak nie tylko to. W twoim domu na co dzień również jest czas na codzienne obowiązki oraz na cichą medytację swej natury z zamkniętymi oczami.
So, and until you find this, this kind of uniformity, difference between formal meditation and everyday life, it,
Na pewnym etapie odkrywasz rodzaj jednorodności, gdzie różnica pomiędzy formalną medytacją a codziennym życiem całkowicie się rozpuszcza.
it almost completely disappears. And, and you may still meditate formally, but you wouldn't essentially be doing anything that you're not doing when you're walking down the street or doing your dishes.
Nadal możesz formalnie siadać do medytacji, ale nie robisz wtedy nic bardziej specjalnego niż wtedy, gdy chodzisz po ulicy, zmywasz naczynia czy robisz cokolwiek innego.
Or it's the one taste they in, in Zen, there's this
W Zen mówią o tym jak o jednym smaku. W kościele ortodoksyjnym mówią o tym jak o niekończącej się modlitwie, gdzie wszystko smakuje istnieniem.
praying without ceasing in the Orthodox Church, this feeling just, just everything tastes of being.
Moje ego mówi, że
My ego says I want that.
I don't want to know what your ego says.
ja nie chcę wiedzieć, co mówi twoje ego.
Don't tell me.
I want that.
Chciałabym tak. Ależ ty jesteś tym.
You are that. Yeah, the ego says, I want that.
Ego mówi, ja tego chcę. Istnienie mówi, ja jestem tym.
Being says, I am that.
Nie słuchaj swojego ego.
Don't listen to your ego. Listen to your being.
Wsłuchaj się w swoje istnienie. Jeśli podobało Ci się to nagranie i czujesz, że wzbogaciło Twoje życie, proszę Cię o polubienie, skomentowanie lub udostępnienie go. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Takie małe działania to naprawdę wielka pomoc. Dzięki nim wesprzesz mnie i pomożesz podobnym treściom trafić do szerszego grona odbiorców. Dziękuję i do usłyszenia.